Po obejrzeniu tego filmu Bezdroża, który Państwo przed chwilą mieli okazję zobaczyć, ale także Desert Coffee, twojego innego filmu, który można obejrzeć na Netflixie, gdyby Państwo byli ciekawi, co polecam. Mam takie poczucie, że sięgasz po bardzo podobny temat, że opowiadasz o wolności i z tego, co wiem, o tym możemy porozmawiać też chwilę później, ten trzeci film będzie czymś w rodzaju takiego zamknięcia, tryptyku, czyli znów dotkniesz tego tematu wolności, więc zakładam, że jest to kwestia dla ciebie bardzo istotna. Mam takie wrażenie, że twoi bohaterowie nie zawsze z sukcesem jakby znajdują tę wolność, albo na przykład tylko częściowo. Powiedz nam proszę, czy tobie udało się tę wolność odnaleźć?
No rzeczywiście to pod hasłem wolność wiele rzeczy się mieści i ten aspekt jest dla moich bohaterów, jak widzieliście, bardzo ważny. Może w tym wypadku najbardziej wolność od takiego bardziej powszechnego, pospolitego życia. Oni wszyscy szalenie chcą i chcieli mieć jakiś taki swój świat, którego znaleźli tam w tym lesie w Oregonie. I ta potrzeba wolności wynikała dla wielu z nich, jak też widzieliście, z różnych trudnych przejść w życiu, czyli trudna albo taka bardzo niekomfortowa przeszłość, która ich cały czas prześladowała i mogli tą wolność znaleźć tylko przez taki radykalny krok odcięcia się od swojej przeszłości i od dużego świata, od cywilizacji. W moim poprzednim filmie, do którego też Państwa zachęcam do obejrzenia, jest cały czas na Netflixie, tam też była grupa ludzi z kolei na pustyni w Kalifornii, która też uciekła od dużego świata. Wielu z nich mieszkało w dużych miastach, w dużych konglomeratach, ale w pewnym momencie albo mieli sami dość tych miejsc z różnych względów, albo te miejsca ich wypluli po prostu i oni musieli znaleźć schronienie w tak ekstremalnym miejscu jak na pustyni.
Jestem przekonana, że jeśli dokumentalista pojawia się w twoim życiu i towarzyszy ci, no to w jakiś tam sposób ingeruje w tę twoją codzienność. Jak sądzisz, czy miałeś wpływ na choćby minimalnie ograniczenie tej ich wolności?
Baz to przeczuwał, on nigdy wcześniej nie brał udziału w żadnym filmie. Ja go poznałem w Kalifornii, właśnie na pustyni, przy okazji, jak odwiedzałem swoich poprzednich bohaterów. On tam też był, trochę przypadkowo, trochę tam trafił, bo myślał o tym, że może tam spędzić zimę, ale szybko się zorientował, że zupełnie to nie jest miejsce dla niego. Hałas, zgiełk, upał, no i bardzo daleko jest od swojej Daisy. No i on na moje pierwsze pytanie, czy byłby zainteresowany taką współpracą, czy mogę z nim przez jakiś czas przebywać z nim z kamerą, no to powiedział nie, zdecydowanie nie, bo z wielu różnych względów, no, między innymi ta kwestia tej wolności, tej intymności, którą on tak bardzo przestrzega. No ale też czułem, że zostawił taką małą, małą furtkę na dalsze rozmowy w tej kwestii i utrzymywaliśmy kontakt przez pół roku, paradoksalnie trochę przez maile. On wtedy jeszcze odbierał, czytał i odpisywał na maile i w końcu się zgodził. Ja starałem się mu ciągle powtarzać, że chcę zrobić film o nim jak najbardziej szczery i że ja mam szczere intencje, że nic tam nie mam, nie kombinuję. I też go namawiałem, żeby obejrzał mój poprzedni film. Jeśli ma wątpliwości co do tego, jaki mam styl, jaki mam sposób patrzenia na świat. I on później sam przyznał, że obejrzenie poprzedniego filmu go ostatecznie przekonało.
Pytanie do pana Michała. Czy realizując ten film, wiedząc, prawda, o czym on jest, w jakim środowisku to będzie kręcone, czy przesłaniem do podjęcia się tego filmu to było chęć pokazania czegoś, co ludziom jest potrzebne, takim, prawda, ludziom w cywilizacji, w tym, prawda, że to jest jakaś taka odtrutka na pewne neurotyczne i inne, prawda, stresujące życie ludzi w wielkich miastach. To jest to pierwsze pytanie. Czy też tylko reportażowo po prostu, że żyją tak ludzie? Chodzi mi o pana cel, przesłanie, jakie było przy podjęciu się tego tematu.
Bardzo fajne pytanie, dziękuję. No, w dużym skrócie tak, czyli chciałem pokazać chyba I to też nie było tak, że ja wyruszyłem tam do tak odległego miejsca z jasnym pomysłem na to, co to będzie za film. Po prostu ta postać Baza mnie bardzo zafascynowała, jego fizjonomia, jego sposób mówienia, to, że trochę wspominał o swojej trudnej przeszłości, to, że powiedział, że ma tam Daisy, jego wielką miłość i że to jest muł. To jakoś tak brzmiało wszystko dosyć intrygująco. I wyjściowo miałem tylko o nim robić film. Nie wiedziałem, że tam się kryje taka większa grupa ludzi i że to są ciekawi ludzie i że oni też się zgodzą na uczestnictwo w filmie. No i w trakcie kręcenia tak powoli zacząłem rozumieć, że to będzie chyba taki właśnie portret ludzi, którzy nie są doskonali, nie żyją na pewno w jakimś absolutnym raju, ale znaleźli sposób na siebie i są bardziej szczęśliwi niż nieszczęśliwi. Oczywiście potrafią w fajny sposób opowiadać o tych swoich różnych problemach teraźniejszych i też z przeszłości, ale że jakoś tak ogólnie miałem wrażenie, że znaleźli w tym miejscu jakieś takie schronienie, jakieś swoje szczęście i spokój. I chyba to chciałem widzom przekazać, pokazać, że nawet bohaterowie, którzy może na pierwszy rzut oka są bardzo inni od nas, bardzo odlegli, to jednak są pewne cechy, są pewne myśli, są pewne rzeczy, które nas bardzo łączą. I jakoś tak miałem nadzieję, że widzowie przez tą godzinę z hakiem będą mogli zrobić ze mną tą podróż w to egzotyczne miejsce i tak troszeczkę pod koniec się poczuli, jakby byli u siebie jednak, no, że jednak na tyle zrozumieli tych bohaterów, że zrozumieli sens też powstania tego filmu.
Jeśli celem i chęcią było pokazanie tego życia, które jest wartościowe dla, prawda, dla przynajmniej niektórych osób, to ja odebrałem to inaczej. Dla mnie to jest trochę takie żałosne, albo też inaczej, może nie żałosne, bardzo fajne, ale taka ślepa uliczka. To znaczy uciekamy od życia w cywilizacji, prawda, w tym zgiełku, w tych, prawda, autostradach. Na autostradach się poruszamy, ale w gruncie rzeczy tęsknią za czymś, co łączy człowieka z człowiekiem. Tam, prawda, były telefony do mamy, od mamy, jak się czuje tata i tak dalej. Takie właśnie rzeczy, które tracą, wychodząc, prawda, do tego świata dzikiego, las w lesie, prawda, życia, tracą coś, co jest wartościowe. Więc to nie jest chyba przykład i wzór, tylko ślepa uliczka. Ja tak odebrałem. Dziękuję.
To było coś, co chyba najbardziej wyszło na etapie montażu, jak już zaczęliśmy składać te wszystkie historie, że z jednej strony jest ta taka bardzo jasna i piękna deklaracja tej wolności, tego piękna, tej miłości do zwierząt, szacunku do sąsiada, podziw dla Steve'a, czyli tego właściciela gruntu. Te wszystkie pozytywne aspekty ich łączą, <clears throat> no ale oczywiście jednocześnie wychodzą te rzeczy, które wcześniej czy później prawie nas wszystkich doganiają, no, czyli jakieś tam niepowodzenia, nieszczęścia, choroby, smutki, sprawy z przeszłości nierozwiązane. I tak było też w poprzednim filmie Desert Coffee, że no, bohaterowie w pierwszej części oświadczają, że w końcu znaleźli miejsce, gdzie są wolni, gdzie są szczęśliwi. A my widzimy z biegiem czasu filmu, no, że tak nie do końca jest. I trochę było tu podobnie. Zależało mi bardzo na tym, żeby to było pokazane w sposób subtelny, delikatny, żeby to nie było takie bardzo no, epatowanie tymi różnymi sprawami no, smutniejszymi, bardziej takimi trudnymi, dlatego że oni też potrafili jakoś tak łapać dystans do samych siebie i do tych spraw. Ale chyba rzeczywiście ostatecznie film idzie w taką stronę bardziej no, melancholijną, może tak można to określić. Mój montażysta Marcin okazał się też być bardzo zdolnym kompozytorem, mimo że to nie jest jego główne zajęcie, on po prostu pracuje jako montażysta, ale podjął się skomponowania muzyki do tego filmu i ta jego muzyka właśnie nabrała od razu takich bardziej melancholijnych wybrzmień. I ja jakoś, jak tylko ją usłyszałem, uznałem, że to jest to, że to o to mi chodziło, że on jakoś tak tą muzyką uchwycił trochę duch tego filmu, duch tego miejsca i może też mój duch, kiedy ten film powstawał.
Na przykład w tej rozmowie wspomnianej z mamą, gdzieś tam muska ich delikatnie w tej teraźniejszości, w której uczestniczyłeś. Jestem bardzo ciekawa, czy nie mówisz o pewnych kwestiach, dlatego że bohaterowie się na to nie zgodzili, tak jak na przykład nie wiemy, że Bas ma syna, nie wiemy, jakie relacje ich łączą. Czy kierowało tobą coś zupełnie innego, nie chciałeś odwracać uwagi widzów od tych kwestii, na które chciałeś położyć nacisk?
Najbardziej mi zależało na tym, żeby wypowiedzi bohaterów były jak najbardziej zgodne z ich teraźniejszym stanem, żeby widz, oglądając ten film, trochę miał takie wrażenie, że jest z nimi tam w takim czasie realnym, czyli że tak godzina, półtorej godziny, że jesteśmy tam z nimi tu i teraz. Też dlatego kręciłem o dwóch porach roku, bardzo podobnych do siebie, tam się te liści na drzewach i ogólna aura na niebie, to wszystko się tak w miarę zlewa w filmie. Tam nie ma nagle wielkiego wybuchu lata albo srogiej zimy, mimo że tak to jest w tym Oregonie, bardzo, bardzo zmienne sezony. I w tym byciu z nimi tu i teraz i w tych bardzo długich rozmowach, które z nimi przeprowadzałem, to pewne tematy się powtarzały, a pewne tematy bardzo szybko były zagrzebane, jakieś tak unikane. Ja oczywiście o pewnych sprawach dopytywałem się, ale też nie chciałem na siłę ich zmuszać do pewnych wypowiedzi. Szczególnie Baz był taki bardzo zamknięty, jeśli chodzi o jego przeszłość, bo ta przeszłość to jedna wielka właściwie trauma. Od ojca, który go bił, po syna, z którym stracił zupełnie kontakt, po życie w więzieniach i na ulicy. On o tym wspominał najchętniej w prywatnych rozmowach ze mną, kiedy wiedział, że kamera jest wyłączona i mikrofon. I nawet wtedy bardzo tak mówił skrótowo na ten temat. Natomiast bardzo mu zależało na tym, żeby to jego teraźniejsze życie, to szczęście, które znalazł tam na tej działce z bliskim takim, no, relacją z trudnym mułem, że to jest jakiś jego nowy kierunek w życiu, to jest to, co nadaje jemu życie sens tu i teraz. I ja uznałem, że Spróbuję za tym podążyć. Miałem nadzieję, że to wystarczy.
Kiedy obejrzałam ten film, to skojarzył mi się bardzo mocno z bohaterami, których kiedyś portretowałam w tekście jako dziennikarka. I spędziłam czas z Amiszami w Polsce. I była wśród nich dziewczynka, najstarsza córka. Ja ją zapytałam, czy jej nie jest żal jednak tego życia z dala od cywilizacji i niekorzystania z tych dóbr cywilizacji. I ona mi powiedziała, nie miała więcej niż 12 lat, takie bardzo mądre zdanie, które jest ze mną do dziś, chociaż minęło pewnie z 10 lat, że nie trzeba iść daleko, żeby dużo widzieć. I bardzo mi się to rymuje z twoim filmem i właśnie z tą taką bliskością, z naturą i z życiem w zgodzie ze światem, ale i ze sobą. I prowokuje mnie to do zadania takiego trochę przewrotnego pytania, to tej słowa, że nie trzeba iść daleko, żeby dużo widzieć. Czy ty musiałeś aż do Ameryki wybyć, żeby nakręcić taki film, a właściwie takie filmy?
Powstały 3 filmy w mojej reżyserii dokumentalne w Stanach w ciągu ostatnich lat. I dlaczego te Stany, czy nie można bliżej? Byłoby łatwiej, byłoby pewnie trochę szybciej, na pewno byłoby taniej. Ale trochę tak jest z tymi Stanami, dla mnie przynajmniej, że jak już tam raz człowiek zaczyna trochę grzebać i się rozglądać, no to ten kraj trochę wciąga. No, jest to szalenie złożony kraj, jak Państwo wiecie, i bardzo trudny do jednoznacznego takiego określenia. I starałem się chyba troszeczkę przez te filmy bardziej Stany zrozumieć, ale też oczywiście pogłębić te tematy, które mnie interesują. Trochę też tak jest, że jak się ma trochę szczęścia, jak się odpowiednio człowiek rozgląda, to w Stanach można stosunkowo łatwo trafić na miejsca bardzo fotogeniczne, na osoby bardzo fotogeniczne, na osoby, które fajnie mówią przed kamerą, mimo że nigdy przed kamerą nie występowali. Oni mają coś takiego w swojej kulturze, w swojej naturze, że potrafią być bardzo naturalni przed kamerą. To też widać w filmach amerykańskich, fikcyjnych, że ci aktorzy grają tak, jakby w ogóle nie grali. I te wszystkie rzeczy powodują, że jest to wdzięczne dla dokumentalisty, wdzięczne miejsce na robienie filmów. Co nie znaczy, że w przyszłości nie chciałbym robić filmy w Europie, w Polsce, w Szwecji. I oczywiście za czasów szkoły filmowej w Łodzi to ja robiłem jak najbardziej dokumenty w Polsce. I do tego chciałbym wrócić. Tylko no jakoś tak Może to też była potrzeba, żeby się troszeczkę odbić z tej dobrze znanej rzeczywistości i dopiero wyjeżdżając daleko mogłem znaleźć coś naprawdę takiego dla mnie ciekawego.
Wiem, że ta fascynacja Ameryką zaczęła się od takiej turystycznej podróży, kiedy zwiedziłeś prawie wszystkie Stany i robiłeś najpierw zdjęcia, dopiero później zacząłeś kręcić. Czy potrafisz określić początki tej ciekawości Ameryką?
Zaczęły się w Szwecji, jak byłem nastolatkiem, oglądanie takich dużych kasowych filmów amerykańskich. To takie typowe filmy hollywoodzkie, które dawały wielki taki no, ucieczkę od rzeczywistości na parę godzin, ale też imponowały rozmachem. No to myślę, że wiele, wiele osób miało taką fascynację Stanami przez kulturę, popkulturę, przez filmy. Pewne pejzaże, które tam były pokazywane, bardzo chciałem sam obejrzeć. No i nie tylko przez film, ale też przez telewizję, przez literaturę. Ta Ameryka wydawała się takim szalenie ciekawym miejscem i pojechałem tam pierwszy raz, jak miałem 21 lat i rzeczywiście te oczekiwania, ta wizja Ameryki jako miejsce mityczne, magiczne, wielkie się spełniły. Pojechałem z kolegą, zrobiliśmy bardzo taką ambitną podróż jak na dwudziestolatków. Przez całe Stany pojechaliśmy bardzo tanim sposobem i to miejsce rzeczywiście chyba jeszcze bardziej zaskoczyło niż mogliśmy sobie to wyobrazić. I ja czułem niedosyt. I od tego czasu tak dosyć regularnie tam wracałem. Rzeczywiście na początku, tak jak wspominałaś, głównie robiłem zdjęcia, bo to jest takie moje hobby duże, moja pasja. A z czasem uznałem, że dojrzałem do tego, żeby też kamerę filmową włączyć.
Z tymi ludźmi. Wyjechał pan stamtąd jako optymista czy pesymista? W kontekście chociażby tego pojęcia wolności. Czy ta wolność jest możliwa dzisiaj do osiągnięcia, czy nie? Czy potraktować ich tylko jako uciekinierów? Czy dzisiaj ta wolność jest tylko możliwa w takich właśnie mikroenklawach? A co w takim razie z, nie wiem, z miliardami, które żyją jakby poza takim światem? Czy to jest właśnie mit, iluzja, że dzisiaj jeszcze możemy gdzieś tą wolność w ten sposób zyskać? To znaczy chodzi jakby o odczucia tylko i wyłącznie pana jako reżysera, ale też człowieka.
Film kończy się takim ujęciem, jeśli pamiętacie, Baza, który odchodzi od kamery, idzie daleko przed siebie. Ja wiem, że on wracał do swojego miejsca na tej ziemi Steve'a, ale jest to tak skadrowane, jakby trochę szedł no, przed siebie w góry, jakby trochę znikał. I specjalnie daliśmy to ujęcie na koniec, żeby właśnie jednak zaznaczyć, że przynajmniej Buzz, który jednak od którego wszystko się zaczęło i który trochę stał się tym głównym bohaterem filmu, że on odnalazł miejsce dla siebie na tej ziemi po bardzo trudnym, często okrutnym życiu w różnych miejscach w Stanach. Niespodziewanie się znalazł akurat w tym miejscu i tam był szczęśliwy. Pomimo różnych dziwnych i też trudnych dla niego i dla innych zachowań w tym miejscu, no to ostatecznie był najlepszą wersją siebie w tym miejscu, dzięki temu miejscu. To wielokrotnie zaznaczał. I dlatego gdzieś tam patrząc na jego los, jestem i byłem optymistą, ale jak widzieliście, no, cały film jest trochę jednak taki specjalnie właśnie chcieliśmy, żeby zachęcał do refleksji, żeby nie był taki, żeby odpowiedzi nie były takie oczywiste i wiele innych bohaterów na pewno ostatecznie pewnie bardziej cierpi niż jest szczęśliwa. No, na przykład bohater Wild Bill, który nie widział mamy 20 lat i wielu innych panowie Tom i Tom, którzy tak się trochę zamknęli w tym swoim bardzo wąskim kręgu, bardzo rzadko opuszczają ten swój dom, głównie siedzą na tej werandzie. Im to wystarcza oczywiście na tu i teraz, ale czy to jest na pewno w pełni szczęśliwe życie? Jak wiemy, że jeden brat zmarł, jak wiemy, że nie ma już matki, żony. No więc no, starałem się też troszeczkę ten mit wolności i mit tego piękna podważyć, ale też nie do tego stopnia, żeby zupełnie go obalić, bo to też nie była moja misja, żeby ich aż tak kwestionować. I to samo w tym moim poprzednim filmie Desert Coffee. Tam pojawia się krytyka tego miejsca, tam pojawiają się pytania, tam uważny widz widzi, że pewne rzeczy troszeczkę podważamy, ale ostatecznie również tam wybrzmienie jest pozytywne. Wybrzmienie jest takie, że przynajmniej tu i teraz bohaterowie odnaleźli jakiś swój skrawek wolności i szczęścia. Ja na pewno wyjechałem stamtąd z takim poczuciem pewnego smutku, wiedząc, że już nie będę mógł z nimi uczestniczyć tak intensywnie i tak intymnie jak przez ten czas. Czułem, że dużo nauczyli mnie o życiu, o sobie, o tych pięknych zwierzątkach. Ale też się cieszyłem, że jednak wracam do siebie, do swoich, że tą wolność można nagiąć, ale nie zawsze warto zastępować swoje życie, które jednak jest w jakimś tam stopniu no, udane, szczęśliwe, sprawdzone i też wolne na zupełnie jakąś inną wolność, która nie jest sprawdzona. Ja podejrzewam, że bez kamery i bez bardzo jasnego celu, to ja bym długo tam nie wytrzymał w tym miejscu. Jednak. Ale cieszę się, że oni wytrzymali. Jeszcze na sam koniec chciałem powiedzieć, bo tak trochę zapowiedziałem tą chorobę Baza, ale też no, muszę powiedzieć, że niestety zmarł po kilku miesiącach w ubiegłym roku, więc już nie jest z nami. I dla mnie dlatego też ten film nabrał jakiegoś takiego głębszego, większego sensu, no, że udało mi się sportretować jego trudne życie, zrobić taki trochę taki pamiętnik dla niego tuż przed jego śmiercią właściwie. I tak jestem bardzo szczęśliwy, że udało mu się to obejrzeć i że mu się podobało. To jakoś nadało głębszy sens temu wszystkiemu.